Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Jestem Marek Woś z czasopisma Królowa Różańca Świętego. Chciałem Wam powiedzieć, że mam dla Was szczególny prezent. Tutaj jestem dzisiaj w tym pięknym sanktuarium Matki Bożej Pompejańskiej. Tutaj przed figurą Bartola Longo, założyciela tego sanktuarium. I pokazuję Wam kalendarz z Matką Bożą Pompejańską na okładce. Jest to rzadka rzecz, limitowany kalendarz, który robimy własnymi rękami w naszej redakcji Królowej Różańca Świętego. Kalendarz, którego zadaniem jest przypominanie o najważniejszych wydarzeniach sanktuarium Pompeja. Tak więc przeczytasz o naszym założycielu sanktuarium, naszym patronie Bartolu Longo. Każdego dnia, każdego miesiąca masz inne zdjęcie, które ma też krótki opis. Przedstawia nam ono jeden z wielu aspektów duchowości pompejańskiej i święta, które tutaj są obchodzone, i też piękno tego sanktuarium możesz zobaczyć właśnie na tym kalendarzu. Nie będę Ci pokazywał wszystkich stron, bo zapraszam Cię, żebyś po prostu zgłosiła się po ten kalendarz. Dajemy go w ramach grantów dla naszych darczyńców na stronie wdowigrosz.pl.
Możesz go otrzymać także w inny sposób. Zamów go na stronie www.pompejanskarosemaria.pl. Wtedy prosimy o minimalną darowiznę na pokrycie kosztów wysyłki i produkcji kalendarza. Informacje oraz łącza znajdziesz w opisie.
Tak więc zapraszam Was do wspierania. Dziękuję wszystkim wspierającym nasze inicjatywy. Marek Woś, redaktor naczelny czasopisma Królowa Różańca Świętego.